Siema, z tej strony Michael, a w tym odcinku wracamy sobie do F jeden dwa tysiące dwadzieścia. Pojedziemy sobie trzeci sezon kariery. Przed chwilą widzieliście, jak wyglądają osiągi samochodów, a teraz zobaczycie stawkę kierowców. No i pokażę wam jeszcze wyniki dwóch poprzednich sezonów. E, oczywiście znajdują one się na YouTubie, na moim kanale, ale to już było dawno temu. Dobra, nie ma już co przedłużać, po prostu przejdźmy do wyścigu.
It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Good job yesterday from Valtteri Bottas. The Finn starts from pole position and Lewis Hamilton completes the front row. Moving on to the rest of the grid, we have Vettel, Mitchell, Charles Leclerc and Sainz, Norris, Ocon, Ricciardo and Max Verstappen, Perez, Kvyat, Lance Stroll and Gasly, Albon, Russell, Kevin Magnussen and Antonio Giovinazzi, De Vries and Nicholas Latifi. Which of these talented drivers will come out on top today?
Tutaj jest wszystko dobrze, nie ma co zmieniać strategii, paliwo też dobrze, więc po prostu ścigajmy się. Ten start był taki sobie.
That start was okay, now stay alert for threats around you.
Teraz taki mały błąd, za bardzo wziąłem tą tarkę i trochę zarzuciło, ale jedziemy dalej na szczęście. No i już na drugim okrążeniu odpada nam George Russell. Jesteśmy teraz bardzo blisko Seba, więc będziemy atakować. No i wyprzedzamy go ładnie po zewnętrznej, awansujemy do pierwszej trójki.
Gap to car in front is three point zero seconds.
Teraz czas na zjazd do alei serwisowej.
The gap to the car ahead is four point three seconds.
Leży tutaj jakiś fragment przedniego skrzydła. Wygląda na to, że to z Mercedesa. Pytanie teraz z którego, czy Bottasa, czy Hamiltona. Musiało między nimi dojść do kontaktu. No trochę przestrzeliłem ten zakręt, za szeroko. A wygląda na to, że uszkodzenia ma Lewis Hamilton, bo strasznie zwalnia, no doganiamy go błyskawicznie. Zjeżdża oczywiście wymienić to skrzydło, bo traci mnóstwo czasu.
Bottas ahead. Our gap to the car in front is four point zero seconds. They're on fresh mediums. Their tyres are one lap old. The time last lap was a one twenty-six point nine. Tyre condition is still looking good.
Lekko teraz zawadziłem o bandę, ale Jeff stwierdził, że wszystko jest ok. No ale chyba Jeff stwierdził źle, no bo czuję, że ewidentnie jest uszkodzone to skrzydło. Może nie mówił dlatego, że nie wymaga to po prostu zjazdu do alei serwisowej, ale będziemy tracić czas raczej. No jest to bardzo odczuwalne, wy pewnie to też widzicie, jak wygląda moja jazda, więc no jest na pewno uszkodzone to skrzydło.
Use your overtake button for more power. We need to push.
There's three laps of fuel remaining.
Już za moment wjeżdżamy na metę, przekroczył już ją Valtteri Bottas, wygrywa ten wyścig. My przyjedziemy na drugiej pozycji, trzeci Sebastian Vettel, więc dwa bolidy Ferrari na podium.
Good job, you did really well. Super driving.
A great race then, and a fantastic victory here at Albert Park. Talk to me, Ants. What was it that set them apart from the competition today?
Well, I honestly feel it was down to the driver and car today. I mean, we can talk driver skill all day, but if you don't have a solid team to back that, you're never gonna get anywhere. When you hit that sweet spot of having both an excellent driver and an incredible car, that's when you see results like those we witnessed today.
After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team, and they certainly deserve it. And after this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table. Valtteri Bottas passes his rival to take over the lead of the Drivers' Championship. Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson.
No i ten wyścig nie był jakoś
Who do you pick?
Well, Lance Stroll would be my pick.
porywający, zresztą widać to po długości odcinka.
He managed to keep a cool head today whilst pushing through the field.
Przez większość czasu po prostu jechałem sam, ani nie miałem podjazdu do tych z przodu, a ci z tyłu do mnie nie mieli.
Let's move on to the constructors. Ferrari take the lead at the top of the table. And with that, we wrap up another weekend of motorsport.
Ale wynik całkiem fajny, podwójne podium dla Ferrari, prowadzimy w klasyfikacji konstruktorów.
But with more races lined up, be sure to join us when we come back with more Formula One.
No i w tym odcinku to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę, zachęcam do subskrypcji kanału. Następne odcinki z tej serii będą się pojawiać co tydzień, więc zapraszam. A teraz będę się już z wami żegnał. Trzymajcie się, cześć!